Cześć i czołem. Witam Was Amelka dwa tysiące pięć. sto na YouTubie jeszcze, ale nie. Dobra. Seria się będzie rozkręcała, jak przynajmniej w tym odcinku co wrzucę. No teraz już powinien on być wrzucony. Bo live'a tego, znaczy tamtego live'a z serwera, co was prowadzałam, że te trzydzieści parkurów i no te serwer, no to jeżeli będą chociaż trzy lub dwie subskrypcje, nagram z niego więcej lub serwer, który mi zaproponujecie. Bardzo proszę, zaproponujcie jakiś serwer, tylko największa prośba, bez premium. No dobra. Seria się będzie rozkręcać, no myślę, że dobrze. Ale nie wiem. Ja się boję, że no nie spodoba mi się ta seria. I będę musiała ją odwołać. No poczekajcie chwilę. Muszę zobaczyć, jak się przesadziewa. No dobra, jest spoko. Powiedzmy, jest dobrze. No dobra, kończymy tego live'a. Cześć i czołem.